Po pierwsze, warto wspomnieć, że fałszowanie leków się opłaca. Po drugie, szacowana przez Światową Organizację Zdrowia skala waha się od procenta w krajach rozwiniętych do trzydziestu, a nawet więcej procent w krajach rozwijających się, czyli na przykład w Afryce. W internecie sięga nawet pięćdziesięciu procent. Leki fałszuje się tam, gdzie wytwarza się również leki oryginalne. Chiny oraz Indie to główne źródła wytwarzania leków sfałszowanych, natomiast Azja i Bliski Wschód to miejsca tranzytu, natomiast krajami docelowymi jest Europa, Stany Zjednoczone oraz Afryka. Europejski system weryfikacji autentyczności leków jest odpowiedzią na ryzyko fałszowania. System działa w ten sposób, że wytwórcy przed zwolnieniem leku do obrotu wprowadzają informacje o każdym indywidualnym opakowaniu leku do europejskiego systemu. Następnie w miejscu wydania leku pacjentowi oraz w niektórych przypadkach w hurtowniach informacja o leku weryfikowana jest w bazie przez użytkownika i posiadacza tego leku, dzięki czemu do pacjenta nie trafi lek, którego dane nie znajdują się w bazie. W ten sposób możemy przeciwdziałać wprowadzaniu do obrotu leków sfałszowanych. System europejski ruszył na terytorium całej Unii oraz Europejskiego Obszaru Gospodarczego z dniem dziewiątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od tamtej pory w systemie funkcjonuje dwieście tysięcy użytkowników oraz wiele tysięcy podmiotów odpowiedzialnych, czyli właścicieli leków. Dzięki systemowi możemy monitorować obrót lekami i weryfikować jego, ich autentyczność. Każde opakowanie leku oznaczone jest indywidualnie. Na każdym opakowaniu leku znajduje się kod wymiar-, dwuwymiarowy dwa D Data Matrix i przed wydaniem leku pacjentowi farmaceuta ma obowiązek zeskanować ten kod i potwierdzić jego obecność w europejskim systemie weryfikacji autentyczności leków. Najczęściej fałszuje się leki popularne i te, których wolumen w sprzedaży jest największy, oraz leki drogie. Najczęściej fałszowane są antybiotyki, leki antymalaryczne, leki e, związane z układem moczowo-płciowym, ale również leki onkologiczne oraz kardiologiczne.